W tym filmie jako Uzbekistan postaram się stworzyć coś takiego jak Emirat Buchary, więc muszę tutaj ruszyć na Kazachstan, a potem na Rosję, co proste nie będzie. Ale dobra, na początku sobie podatki, towary oraz inwestycje oraz punkty technologii. Dużo dam w utrzymanie wojska, bo to wojska będzie tutaj naprawdę ważne. Wpływy z podatków, wpływy z produkcji, przyrost ekonomiczny. I w ogóle też taka ciekawostka, że sobie dodałem, znalazłem coś takiego jak Updated Modern World i to się zaczyna w 2024. W taki sposób, jak aktualnie wygląda świat. Na przykład tutaj jest coś takiego jak Somaliland, Somalia, tutaj jest Osetia Południowa, jest Abchazja, Górski Karabach. Tutaj Rosja nie ma wojny z Ukrainą, bo też myślę, że to by było zbyt OP, gdyby na początku Rosja miała wojnę z Ukrainą i by miała tutaj łatwy dostęp do Polski. Też tutaj Ukraina ma Krym, ponieważ Krym jest aktualnie okupowany, on nie jest jeszcze zaanektowany przez Rosję. Mimo tego, co, nie wiem, ruska propaganda może powiedzieć, to tak aktualnie jest. Nie wiem, co tutaj jeszcze mam takiego ciekawego. To chyba wszystko. To jakieś problemy z asymilacją. Tutaj jest 80%, bo to jakaś choroba była. Ciekawe. Dobra, no ja do ten Kazachstan muszę się przygotować i warto by było tą Rosję też jakoś osłabić. No ja tutaj z Rosją wojny aż tak długiej nie planuję mieć, więc ja tutaj skorzystam po prostu z handlu. Niech ją już powoli tutaj biją jakieś państwa. A raczej wątpię, że ktoś mi zajmie te prowincje, które ja potrzebuję. Ale dobra, na razie niech to się na spokojnie zaczyna. Bo ja tutaj naprawdę dużo pieniędzy muszę nafarmić na tą wojnę. Aha, Finlandia zajmuje już prowincje, które ja będę musiał mieć. Nice. No dobra. Ale to na spokojnie się ogarnie wszystko. Na razie tutaj zacznę rekrutować wojsko za całe moje pieniądze, bo już inflacja się pojawiła. No i też przypominam o łapce w górze oraz subie czy coś, nie wiem. Na pewno o tym stawka już była. 45 tysięcy wojska mam. Na Kazachstan myślę, że tyle wystarczy. Potężny dług mam. A w międzyczasie to możesz dać mi łapkę w górę, suba, wbić na serwer Discord, do którego link jest w opisie. Tam możesz mi wysłać m.in. pomysł na film lub scenariusz do filmu, wbić na kanał Asewek Plus, link do tego kanału też jest w opisie, napisać komentarz z pomysłem na film z frazą pomysł na film. Oj, Finlandia mi tutaj zajmuje wszystko to, co ja będę potrzebował. Ale może w konferencji pokojowej wszystkiego nie wezmą. Oby. <clears throat> Dobra, jak coś to Finlandię też się jakoś zniszczy tam za pomocą handlu. Na razie trzeba wziąć od Kazachstanu to, co jest mi potrzebne. I tak zaatakowałem, że pozostawiłem luki we froncie. Super. Też mam mało punktów ruchu, więc ja tutaj muszę w jednej turze się skupiać na jednej części frontu, a raz na drugiej. I też muszę atakować w taki sposób, by ten front był jak najbardziej krótki po prostu. Tam, gdzie mam luki we froncie, to oni tam się, nie wiem, wbijają, jeszcze mi się, ja tutaj skipnąłem turę, jeszcze mi się tutaj wlewają, nie? Będą mi się tutaj tak teraz niefajnie przemieszczać tutaj. No ale nic z tym nie zrobię. Rosja się coś odkuwa? Teraz trzeba kibicować trochę tej Rosji na tym froncie. Bo cel jest taki, by ją osłabić, a nie żeby ona kompletnie zniknęła. Ja i tak od Kazachstanu chyba wszystkiego nie będę mógł wziąć. No nie. Na pewno? Ta, na pewno. To ja sobie ich po prostu spróbuję zwasalizować. Potrzebuję jeszcze do tego 3 punkty War Score'a. 71% już mam. Pyk.
I dobra, i od razu, czy się zgodzą na zaanektowanie? Byłoby naprawdę przyjemnie, gdyby się zgodzili. Jak nie, to będzie tragedia, ale dobra, zgodzili się. I teraz to wszystko zasymilować to będzie tragedia. Chyba że od razu bym tutaj ruszył na Rosję. Ile mam wojska? 32 tysiące. Rosja jest niby osłabiona, ale tutaj Finlandia też okupuje te prowincje, które ja bym potrzebował. Dobra, nie, na spokojnie, na spokojnie. Zasymiluję to i pomyślę dopiero. W sensie teraz już pomyślałem i wiem, że teraz najlepszą opcją będzie po prostu asymilacja tego wszystkiego. Ale mam tragiczny przychód w ogóle. Jest jeszcze jakieś wojsko tutaj. Dobra, 3000 wojska na tłumienie potencjalnych rebelii powinno starczyć. Ej, no Finlandia... No może nie powinienem był chyba Finlandii dodawać do tej wojny. Naprawdę nie powinienem był. O, i teraz jeszcze muszę 400 tur poczekać w ogóle, teraz sobie zdałem z tego sprawę. No to nieźle. Jakieś tutaj konferencje pokojowe chyba poszły. Ty no, Rosja dalej walczy. W sumie to git. Rosja znów tu się odtwarza, bo poszły konferencje pokojowe chyba jakieś kolejne. Albo oni mają dostęp wojskowy od kogoś też. Rebelianci też tutaj się pojawiają. Mansowie jacyś się pojawili. Ciekawe. Jak coś, to mam też plan, żeby ktoś jeszcze w Finlandii, na przykład Chiny, wypowiedziały wojnę i by takie Chiny im tutaj zwróciły Rosji tereny i ja bym je po prostu zajął. To też jest dobra taktyka. No i trzeba tu powoli zacząć ten Kazachstan cały asymilować, co zajmie naprawdę sporo czasu. Te konferencje pokojowe poszły? Tak. I Finlandia ma to, co ja potrzebuję. No to chyba w sumie i tak lepiej trochę. Ale Rosja jest teraz gorsza. No ale Finlandia lepsza, ale jakby się wszystko porównało, to myślę, że to dla mnie na plus, że będę musiał się teraz z Finlandią bić. Finlandia też będzie miała wojnę z kimś tam komu, nie wiem, z Ukrainą pewnie jeszcze. Ja już to dogadam. Ale, o, Indie walczą z Chinami, ciekawe. Ale to się ogarnie później. Na razie muszę jeszcze tutaj armię fajną ogarnąć. Jeszcze punkty technologii mi tu rosną. To dobre info. O, Chiny biją się jeszcze z Rosją, z Laosem, Indiami, na wszystkie fronty. Trochę słabo w sumie. Chiny zaraz upadną. O, dogadali się z Rosją. Nie, dobra. Oni się tutaj po prostu trochę odbili. Więc ich Mansowie, ich Hantowie tutaj w ogóle powstali. Ciekawe rzeczy się dzieją. W Europie też. Polska upadła, Hiszpania sobie odbija Maroko. Ciekawe konferencje poszły tutaj z Włochami, Francją i Niemcami. Nie wiem, tu się dzieje patologia, ale już w ogóle inflacja jest to chwila. To ilość poborowych i nie ma co się interesować tą Europą, bo tam aż strach patrzeć. Trzeba się zająć swoim terenem. Potężne zadłużenie będzie po tej wojnie i naprawienie tego zadłużenia, żeby mieć 1000 złota na stworzenie formowanej cywilizacji, będzie tragiczne. Też zaraz to pewnie będą bunty, bo nie stać mnie na wydawanie na towary oraz inwestycje. Dobra, może bym jakieś wojsko pozostawił tutaj na garnizon w sumie, jak w razie czego. Ale na razie wszystko dam, wszystko sobie jakoś fajnie tutaj pogrupuję. 80 tysięcy wojska powinienem mieć, super. Spora, całkiem spora ilość. Dobra, i tak, i Ukraina i Białoruś będą wspólnie walczyli przeciwko Finlandii. A nie wiem, czy dobrze zrobiłem, że teraz już wysłałem te oferty tutaj. Jeśli niby mógłbym tutaj jakieś tereny oddać, na przykład Rosji, żeby mieć krótszy front z Finlandią. I to jest git plan. Tylko co ja muszę oddać? Co ja mogę oddać?
Okej, dobra. Już wiem, co mogę. Więc handel, propozycja. Nie wiem, coś takiego im wyślę. Wszystko jest. Front z Finlandią będzie króciutki. Ustawię się tutaj na granicy. No i wojna. Handel. Znaczy handel jest już od tego handlu mi już nie wiem, co mówić. Dobra. Wypowiadam im wojnę i wchodzę po prostu na tereny, które potrzebuję. I chciałbym już tutaj z nimi porozmawiać o pokoju. Udało się? Co jest? Nawet trochę nadwyżkę terenów mam. I dobra, i to co teraz muszę zrobić, to rozwiązać całe swoje wojsko, żeby móc cokolwiek zarabiać. Dobra, zaraz będę mógł wydać na jakieś towary, inwestycje itp. Wszystko co mogę rozwiązuję, tylko pozostaje trochę wojska na garnizon. Daję towar inwestycji i teraz muszę czekać jeszcze z 400 kolejnych tur. Super. Jeszcze kolejny punkt technologiczny, dam to w podatki, chociaż to mało zmieni. I mam już 1000 złota, więc Emirat Buchary jest zrobiony. No i pięknie. Cywilizacja odtworzona.